Cześć Wam, to ja. Yy, mój telefon zaszwankował, więc ten jeden, którym nagrywam pół, więc będę nagrywała takim jednym. No to zaczynamy. Będziemy robili poduszkę dla L P S. Zginamy poduszkę. <clears throat> Jestem troszeczkę przeziębiona, więc wezmę ją tutaj, bo nagrywam sama. Poczekajcie chwileczkę. Odecinamy taki prostokąt. Boże kochany. Teraz wam pokażę, jak to by mogło wyjść. Tylko, o Boże, ja z tymi prostokątami nie umiem ich chyba wycinać. Chyba powiedziałam, nie umiem ich wycinać. Cięć nie robię, bo tamta komórka, co nagrywam połu, mi zaszwankowała. Niestety. I tak to bym zrobiła cięcie, może by tak czas nie leciał. I owijamy. Chyba będziecie wiedzieli, jak się owija. Takie coś musi wyjść. Później kleimy klejem. Tylko że klej potrzebuję, tak? Okej. Klej. Kleimy tą połowę, co tutaj wam wystaje. Tak, żeby wam coś takiego. Mam nadzieję, że dużo osobom pomogło. Miałam zrobić kolczyki, tylko kolczyków nie potrafię robić. Jakoś tak mi się złożyło. Robiłam garderobę, ale już nie potrafię. Tak będzie wyglądało wasze to L P S. Może się na niej położyć. Tyle, tak. Narcia.